Yeah. Młody Lubin, młoda Morena. Zapamiętaj. Yeah. Dzwoni mój ziom, wibruje handy. Otrzymuję dobre wieści. Cały mój krąg wpada po gepci. Padamy na blok, przechylimy setki. Zachodzi słońce, przychodzi księżyc. Niebo różowe jak bobo. Wypijamy bro, przechylamy setki. Zapraszam do krainy cudów.
Więc w sensie, że ciebie czy że Dacza?
Wsiadaj, wsiadaj. Lubisz mieć w, w, wiatr we włosach, czy...
Fajnie się wsiada. Bo lubię mieć, lubię mieć fest.
Dobra, to jedziemy w cabrio.
No jasne.
A najpierw do, do banku pojedziemy, dobra?
Jasne, spoczko.
I z paskiem. Jeszcze czterysta dolarów dostać.
Dobra, to mi zaznacz, bo ja miasta nie znam. Całe życie tu mieszkam, a nie znam.
O, i prosto, i w prawo pojedziemy.
Ty, skąd znasz taką trasę skrót?
W prawo. I teraz rura, rura, rura!
Ale ja nie mogę!
I tu jest bank, widzisz bank?
Ty, faktycznie.
Tu stajemy. No, no, no.
Od kiedy tu jest bank?
Od zawsze.
Co ty gadasz? A ja zawsze jeździłem na drugi koniec miasta.
Czekaj. Zaraz przyjadę. Lecimy teraz prosto.
Wypłaciła ci?
No.
Prosto w tą, czy prosto w tamtą?
W le... No dobrze, dobrze, dobrze. W lewo.
Czy, czy ja lepiej znam miasto niż ty?
No tak.
Bo ty mówiłeś prosto, ja objadę do tyłu, zaskoczę cię. Ty, licencję na broń.
No gdzie ty jedziesz?
Licencję na broń potrzebuję.
Ja nie załatwiam. Nie umiem jeszcze.
A kto? A kto tak robi?
W lewo, w lewo teraz, w lewo.
Tu?
Tu. Słuchaj, za dziesięć zdrapek z plusem mogę ci załatwić.
A ile koszty, ile kosztują zdrapki z plusem?
Prosto. siedem i pół tysiąca.
Kurwa, muszę się zastanowić, wiesz, bo wydatki miałem.
No za nami!
Tu?
Kurwa. Zawróć.
Dobra.
Nie tu!
No to a gdzie, a tu nie zawrócę?
Do tyłu, do tyłu!
No już tylko nawrócę, czekaj. Tu, pa, i tu jest nawrotka.
No, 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 no.
Taką dziewczynę, co miała zęby jak królik, tu ruchałem.
No, no. Lewo. Prosto.
No?
I na najbliższym w prawo. Dobrze. I w prawo. Zajebiście.
Tu?
Tu, jedź, jedź, jedź. I w lewo, w lewo, w lewo!
A czemu nie tu? A tu nie byłem! Czekaj, se przejadę, nawrócę już. Które jest twoje?
Za nami.
Aha, kurwa, to sorry, myślałem, że które jest ty.
Tam przy automacie z y, ciepłymi napojami stań.
Czekaj, bo leżący policjant. Na chuj wy to rozkładacie, to ja nie wiem.
To nie my, to miasto.
Ty nie możecie co...
Tu stój, stój!
Tu?
Tu, parking włącz.
To czekaj, zaparkuję. Muszę wam bany dać chociaż...
Na pobocze.
O nie, no przecież stój! Nie...
Nie wysiada pan z pojazdu, nie wysiada.
Kurwa, nie strasz mnie, picik.
Chyba ty.
No.
I co, jedziesz takim brudnym?
No przyjadę zaraz do was.
Przymknij szybę, to ci umyję.
Czekaj, czekaj, bo jest problem mały, poczekaj chwilkę.
Jaki problem?
No niby moje auto, ale nie moje kluczyki, kurczę.
Oszukali cię?
Nie, zajebali kluczyki.
A przymkniesz szybę?
Przymknę. Proszę, bo tutaj taki innowacyjny jest, wiesz? O Jezus. A to pogotowie jedzie, czy o co chodzi?
Y, nie, y, woskowałem, to piszczało. <laughs> Szmata z mikrofibry tak robi. I japonki też.
Okej, rozumiem. Rozumiem. Ile byś chciał pieniędzy za to?
Nie, nie, to na koszt firmy, trzymaj się.
A to dziękuję, pa.
Hmm.
A ty co w go poza godzinami pracy z chłopakami się wozisz?
Halo? Yy, pan do mnie mówi.
No.
Yy...
Ty mi tutaj nie ściemniaj, halo, halo, ja ci za godzinę płacę.
Halo, halo, co tu się dzieje? Halo?
To jest twoja dupa?
Nie no, panie Dycha, pan, pan tu ten, za, y, ja tu sprzedawałem gumę i pani mi w promocji sprzedaje auto, wie pan?
Tak, tak, to jest mój chłopak, to, to jest mój chłopak. I my, cicho, to jest mój chłopak, on, tylko my się wstydzimy.
Bo to biznesy łączone są.
Y, tak, to, to jest, to jest ten, y, y, Kali i y, no.
Pocałujcie się. To się pocałujcie, jak
A.
I na, na wymianę, ja nie mogę, ja przed ślubem nie, nie, nie można przed ślubem.
jesteście parą.
Nie, ja jestem muzułmaninem.
Kim?
Y, muzułmaninem.
No jestem Dycha. Miło, miło poznać.
No, miło poznać.
Co robicie tu w godzinach pracy?
Y, ja kupuję, ona sprzedaje.
Dobra, szerokości.
Miłości.
Czekaj, odjedziemy kawałek.
Szefie, szefie. Bo Trevor się pyta, czy za siedem koła może wytechnić za siedem i pół.
Tak, ho, odjedziemy tu.
A może, bo mi karnet ostatnio dał taniej.
Tak, jak
Dobra.
A jednak.
mam to całe twoje, tutaj dzięki.
Pamiętam, a nie byłem.
A jednak.
Wody się napiłem tylko z bojlera.
Światło ci mówię, ile to kosztuje dla mechanika. Osiem.
O, jednak.
Naprawdę.
A mówiłeś, że to nie ty.
Oj, tam, tam zgrywałem się.
To masz
A, widzisz, to okej, w porządku. No ja nikomu nie powiem w takim razie, to będzie nasza tajemnica.
Nie, nie mów nikomu, gdzie będziesz tam?
Że, że ten... Dobra, dobra.
Pamiętaj, sztywniutko.
Okej.
Słuchaj, wy...
Sztywniutko, dobra.
Momencik, pan zejdzie z rowera, bo panu strzelę.
Ej, ty, zadupcył, zad... Co?
Ile to będzie?
Ale czemu?
Bo to nie jest pana rower.
Siedem koła, nie? Już masz, już
To jest mój znajomy.
A, dobra,
tak daję.
Pana rower jest tam.
dobra.
To jest mój rower, ty.
Jeszcze dojdziemy.
No nieźle, ukradł rower dla pana.
Trzymaj.
Tam drugi rower jest, o tam.
Pan se weźmie tamten.
To ja mu zadupcę.
Tak.
To wystawił
Witam.
Dobra,
Czym
pan, czy?
dzięki.
pomóc?
A oddał pan.
Nie ma problemu.
Ja bym poprosił wprawienie tutaj drzwi, bo nie wiem, coś mi uciekło z
Proszę.
Dobra, już się robi, się robi.
zawiasów. I jakby pan mógł szmateczką przejechać, nie?
A mu się tak lata świeci.
No to wiadomo.
Yy, jeszcze raz pan weźmie rower, a panu ręce łamę.
O, przecież ja od ciebie strzykawkę kupiłem, to coś do mnie bultasz teraz.
Gościu, nie napinaj się u mnie w warsztacie, bo cię połamę, rozumiesz?
Ej.
To już za warsztat.
No to chodź.
Po, pomóc panu?
Nie, nie, ja mu pomogę, kurwa.
Rurka, rurka, co to jest?
Bez sprzętu.
Ustawka?
Taki kurwa cwany jesteś, kurwa?
Bez sprzętu, pamiętaj. Bez sprzętu.
O, widzę new outfit.
No jak?
Wziąłeś sobie ten pas na narzędzia?
No i dawaj.
Nie bijcie się, panowie.
Ej! Ej!
Kur...
O ja pierdolę.
Jeszcze kurwa raz będziesz mi kozaczył. Zadzwońcie po...
O mój Boże, zabił chyba go. Chyba go zabił.
Nie, chuj.
Szefie, a może po prostu tam go wyniesiemy?
Ja jestem nożownikiem, ja wiem co ja robię. Dzwońcie po śmieciarkę, trzeba gówno wywieźć.
No to tu jest kosz na śmieci, to ja go wyniosę, co?
Jakbyś mógł, to wyjeb tam, o.
Jason!
Chwilę nie pochodzi, dostał w rękę, dostał w nogę.
Dobra, biorę cię.
Spokojnie przeżyje.
Wyjaśnił go, że?
No, dźgnąłem dwa razy go kurwa knajfem na ryby i chuj.
Wyjaśnił.
To piona za akcję.
Krótko z frajerami cię trzyma. <clears throat>
O kurwa.
A to na koszt warsztatu. Miłego dnia.
Na koszt was...
Dobra, i sto pięćdziesiąt będzie.
O, dziękuję panu bardzo.
Ale nic pan nie widział.
Do rączki czy fakturka?
Nie, nie, ja...
Nie, faktura, faktura.
Gdzie?
Słuchaj, co to było zrobione przy aucie?
Tylko drzwi.
Yy, tylko tutaj drzwi ustawiłem.
Yy, na koszt warsztatu pan nie widział, co się stało przed bramą.
No ja wiadomo, wiadomo. Dziękuję
Szerokości.
Dobra, leży w koszu na śmieci.
pięknie.
No i gitara.
Pamiętajcie, śmieci trzeba wyrzucać, go już nie obsługujemy. Tadziu, nic nie widziałeś, nie? No i gitara.
Dzień dobry.
Dzień dobry, w czym pomóc?
Ja miałem tutaj wezwanie.
Nie, niemożliwe, tu nic się nie stało.
Niemożliwe?
Jakaś pomyłka, pomyłka.
Pomyłka chyba, proszę pana.
Pewno?
No tak, my tu cały czas jesteśmy.
Tak.
Może ktoś niechcący oparł się o alarm.
Dobra. No dobra, no to tyle w takim razie.
Szerokości.
Jasne.
Dobry.
Dzień dobry, w czym pomóc?
O, dzień dobry, panie Dycha. Dawno pana nie widziałem. Reflektory przód bym potrzebował wymienić, bo pękły.
A faktycznie, widzę, a mamy na miejscu akurat.
O, elegancko. Ja tu maseczkę otworzę.
Od razu autko umyjemy.
O, super będzie. Będzie mi się świeciło jak mi jajca. A to za zielone będzie chyba, co?
I nie, woskowanie, eko, eko.
Bez... A, a to z powłoką od razu pan zarzuci, co?
Tak, normalnie i z nabłyszczaniem, proszę pana.
I elegancko. Jak tam? Dużo klientów dzisiaj?
Yy, dzisiaj właśnie luźno. Śmieci wyrzuciliśmy, dziś takie bardziej prace organizacyjne, też nową osobę zatrudniliśmy na warsztacie.
A, rozumiem. No to elegancko, więcej rąk do pracy, więcej klientów można obsłużyć.
Tylko że roboty aż tyle nie ma, no kurczę, nie wiem, ledwo koniec z końcem wiążemy.
Powiem szczerze, że ja pierwszy raz jak przyjechałem, to tu nikogo nie ma, bo tak zazwyczaj po pięć sześć aut stoi.
Kurczę, sam się dziwię, że tak mało jest. Cofać licznik czy nie?
No właśnie. Nie, to służbowe, to tam.
Okej, to tylko skasuję błędy.
Dobra, to może szybciej jakieś nowe auto dostanę. Jak większy przebieg będzie.
Co?
Trzeba w ten sposób może to ugryźć, nie?
Zostawcie otwarte. A pan mi powie?
Co tam?
Poduszka panu nie szczeliła czasami?
Mm, nie kojarzę w sumie, jak ja jeździłem, to nie, chyba że mi kadet coś tutaj kombinował.
To kadet tutaj... A nie, bezpiecznik. Dobra, nie było tematu.
A, bezpiecznie, okej.
Przepalił się bezpiecznik panu.
Dobrze, że pan sprawdził, bo jakby pierdolnął, jakbym zajebał łbem.
Nie, to tragedia była, jakby poducha strzeliła na, na tym, na pościgu, to koniec.
No to by było po pościgu.
Dobrze, autko gotowe, można lecieć.
Katu, katapultował. Dzięki wielkie, trzyma się pan.
Szerokości?
Szefie, puszczamy fajerwerki.
Jakie kurwa fajerwerki?
No, <gasps> fajerwerki! Lecimy!
I fajerwerki będą. A ty do której masz w ogóle Diable S M T? Live'y? Co to jest?
Kurwa, jak mu rękę urwie, to dopiero będzie.
Nie.
Ło!
Nie. Nie.
<laughs>
Nie.
Szefie, chcesz spróbować?
Ale zajebiste!
Trzym, trzymaj szef.
Skąd masz fajerwerki?
Nie, no ja nie umiem, bo ja taki pirotechnik nie jestem. O, ale pizga, jak w Sylwestra.
Nie! To ja, ja, ja spróbuję.
Ty, urodziny Samira, chiński Nowy Rok. Kurwa jodne, zobacz co się dzieje. Zajebiście się bawimy. A to za pieniądze od nas, czy pieniądze z urzędu?
O.
Z urzędu.
No to
Chyba.
Nie.
szanuję, to możecie strzelać.
Jakie urzędu, moje. <laughs>
<laughs> Swoje przeprane.
Ty, uwaga, jakiś gangster idzie.
Jestem jedynym legalnym pracownikiem w tej firmie akurat.
Ga- ga- gangster.
A takie pytanko mam.
Da.
Pan mi wygląda znajomo. Kojarzy pan może Władimira Putina?
Już to ja słyszał takiej osobie, da, ale nie, nie, nie spotkał.
Jakby pan y, go kiedyś zobaczył, to mi krymówkę wisi.
Da. Y, no dobra, dobra.
I by fajnie było, jakby oddał, bo, bo, bo tęsknię.
Ale kremówkę czy dzięki?
Y, nie, krymówkę.
No dobra, jak, pewnie jak będzie miał jeszcze ją, to pewnie odda.
Jakby mógł pan wtedy mi to załatwić, to ja zapłacę. Dam panu jakąś działkę albo coś.
Dobra, a ile? A ile?
Sto stów.
O, to dobra, dobra, ja będę chętny.